Ej, ogarnijcie to, byłem ostatnio na Wilanowie w nocy i jakiś ziomek z taką lampą powiedział mi, że potrafi świecić po dwanaście godzin. Początkowo staruszkowi nie uwierzyłem, więc postanowiłem sam ją kupić i to sprawdzić. W zestawie przychodzi nam z takim pilocikiem do sterowania, uchwytem do mocowania i gwozdkami chyba do tego uchwytu. Tego co widzę, to ładowana jest poprzez solar, więc spoko, bo będę ją mógł zabrać na ryby, biwak lub po prostu sobie ją postawię przed domem. Mówił mi, że jest wodoodporna, więc zrobimy jej taki mały teścik i zobaczymy, czy da sobie radę. No muszę warszawiakowi przyznać rację, bo lampa świeci i to naprawdę mocno, jak sami widzicie, doświetla mi dosłownie połowę podwórka. Ja swoją lampę postanowiłem zamontować na podwórku, żeby mi doświetlała ogródek i powiem wam, że całkiem mi się to podoba. Ogarnąłem jeszcze, że sterowana jest poprzez taki pilocik i ma aż trzy tryby świecenia, no ale moim zdaniem drugi tryb jest zdecydowanie najlepszy, bo jest wyposażony w czujkę ruchu, która działa naprawdę elegancko. W ogóle to ta lampa mi się tak spodoba, że postanowiłem dokupić sobie drugą i też ją postawiłem na podwórku. Jedynym minusem tej lampy jest to, że naprawdę mega szybko się wyprzedaje, więc jak chcecie ją zdążyć kupić w promocyjnej cenie, to napiszcie w komentarzu lampa, a wyślę wam do niej link do sklepu, gdzie ją kupiłem.